Niewe in Netherlands. Lezing! Wykład. Lezing. Forsput. Forsput, prosperity. Forsput. Dostatek. Forsput. Sins. od, sync. Opniu. To jest to samo co wer, czyli znowu opniu. Razem pisane, opniu. Zał je geholpenheben. Pomogłbym. Zał je Blue in the stad Blaue i się pisze. Blue in the stad. Kwitnące miasta. To jest takie miasto, takie blue in the In Inwelka stat jest forsput. Eh, stat die di kunt forput feę to przeszłość ferde ooit kiedyś kiedykolwiek better than ooit lepszy niż kiedykolwiek better dan oid eh, sterker dan ooit silniejszy Sterker dan oit, better dan oit. Flud przez V i OED. Flud, przypływ. Byrlande. kraje sąsiedzkie. Burlande. Tu Tunemen en macht. Przybrać na sile, wzmocnić się. Tunemen. To nim en macht. Volgen schol. Iść do szkoły. Volgen schol. Oni podążają za szkoły. Volgen schol. Bechon zaczął. Werkte. Pracował. Reim. Reim około, Rheim 200 metr vast, stały vast, na przykład vast, journalist, Fornamen Lake głównie, Fornamen Lake Fornamen Lake, głównie Wejand przez i. Przez v i, -i J. wrogie, wrogie, Wrog. Viandich Wijand. to to wrogi. wrogie, elementy. viand wrogie, 1000 wrogie, franzen trekken up. up wrogie, trekken op, op naar utrecht. Utrecht. Wordt aangevallen door Fransen. Verslagen pokonać. De Duitse armee werd verslagen. De Nederlandse armee werd verslagen. czyli została pokona. Op mars E, Stad in nemen, czyli zajęć miasto. In genome. Stad word in genome. Befesting. Befesting was zwar verwarlost. Bardzo nie Befesting was zwar verwarlost. Hauden Koi, złota klatka. Hauden Ił, złoty wiek. Lezing. wykład. Belechert, oblężony. Belechert estat. Stat unter Belechern. Toch, to takie szkolenderskie doch. Tam, gdzie doch po niemiecku, to toch po holendersku. There is hope, jest nadzieja. Pisze się jak y, pisze się o, -O -P, ale czy tak w angielsku. Er is hope. Waterlinie et arme werd, achter de waterlinie, hestelt zodat de wichant niet. Dor kam, tak by nie określić, to się używa tego kam imperfektu. Zodat so de wichant niet door kam. Alle staden for voor de waterlinie blijft leche. Trał, wierny. Plichchetrau. Wierny yy, obowiązkom swym. Plichzfetrał. Plichzchetrau. Chetrałe fertaling to wierne tłumaczenie. Albo opowiadanie. Nie. Zaraz. To fer. Chyba vertalking? A nie wiem. Coś to jest nie tak. Sytuacja. Sytuacja is not play. Pisze się, blie. Sytuacja is not play. Nie wesoła. Play to wesoły. Delegacje komt zonder rezultat terug. Under bescherming. Pod egidą, pod uh, ochroną. Under bescherming. To jest to słowo scherm, to tak jak uh, parasol. Bescherming, under bescherming. How the if, albo how the EU is definitive for bay. Ońtkenen, zaprzeczyć. Ońtkenen. Bivakeren. Stad werd afgebrand. Het duurt jaren. Er duurt jaren voordat alles werd opgebouwd. Opgebouwd. Geplunderd. Bezitten. posiadać, Beziten, bezat, bezetyn. And dit and dit ker, i tym razem, and dit ker, he wilde en brief over the waterlinie smokelen, przez dwa k, smokelen, szmuglować. In der Brief Statt precies war der französischen Kanone Staan. An der anderen Kant achter der Waterlinie Staan die Staatse -tru Truppen. Ein Opniu, opniu, en opniu word hevracht, of! Coś tam, coś tam. Znowu pytano. Znowu się pyta oh, o. Pytano to, wert word Verzuk, af. To było coś innegoś. Chowden koj, chowden i.